Uh, you
Będzie sama, ale w miejscu publicznym.
door public place.
Dzięki temu nie będzie się ciebie bała.
You will find her alone.
Będzie sama, ale w miejscu publicznym.
Public place where she feels
Dzięki temu nie będzie się ciebie bała.
You will find her alone. Whoa, uh, I, I'm not here to hurt you.
Nie zrobię ci krzywdy.
I'm even wearing clothes.
Nawet jestem ubrany, widzisz?
See?
What do you want?
Czego chcesz?
I just want to get to know you better, that's all.
Lepiej cię poznać.
Why?
Dlaczego?
So you're not so startled every time I pop into your life.
Żebyś nie wpadała w panikę za każdym razem, gdy się zjawię. To będzie zdarzać się częściej?
Is this gonna happen a lot?
I think so.
Tak sądzę.
You recognize this, don't you?
Poznajesz to?
I was told that the man of my dreams would have those exact markings.
Powiedziano mi, że mój wymarzony mężczyzna będzie miał taki znak.
That sounds so bad.
Brzmi obiecująco.
But our time would be cut short by tragedy.
Ale zostaniemy rozdzieleni przez tragedię.
Oh.
She was right about a lot of things.
Kilka rzeczy się sprawdziło.
Not everything.
Ale nie wszystko.
Well, not yet.
Jeszcze nie.
How about we let go of what could happen?
Nie myślmy o tym, co może się wydarzyć i żyjmy chwilą.
We just live for the now.
A tragedia?
What about tragedy?
Well, we can choose to dwell in a life of doom and gloom, or we can choose to live fierce.
Możesz się umartwiać albo żyć pełnią życia. Decyzja należy do ciebie.